Zobaczcie.
Mam kalendarz adwentowy z Red Bulla.
Prosto z Niemiec.
Ja piłam z Red Bullów tylko tak, białego piłam, fioletowego, różowego i tego zwykłego. O, i tego jasnego też piłam. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ej, w ogóle zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. Ale fancy. Tu jest napisane coś po niemiecku, więc niestety wam tego nie przeczytam. W polskich kalendarzach macie mniej, tutaj mamy 24.
Więc będzie to bardzo ciekawe.
Ostatnio kalendarz adwentowy miałam, jak byłam bardzo malutka i jeszcze z czekoladkami. Takiego fancy nigdy nie miałam. Więc szukamy tu jedynki. Jedynka jest tutaj. O Jezu, ale to... Dobra, muszę poczuć tą chwilę. To będzie takie satysfakcjonujące, jak będę to otwierała.
Jest. O. Ale to jest fancy <laughs> zapakowane. W pierwszym mamy zwyczajnego Red Bulla.
Tu mamy dwójeczkę.
Otwieramy to.
Uwaga, co to będzie?
Jakiś czerwony, taki typowo świąteczny.
To jest chyba ten właśnie jakiś nowy, więc za chwilę sobie przetestujemy jakiegoś, który jest najładniejszy, po prostu sobie tego przetestujemy. Teraz szukamy trójeczkę. To jest trójeczka. Uwaga. W trójeczce mamy tego jaśniejszego Red Bulla.
Długo szukałam dosyć. Ale już widzę, że mamy tutaj białego. Teraz piątki szukamy.
W piątce mamy znowu zwykłego Red Bulla.
Teraz szóstka. O, i tu mamy taki czerwony.
Testujemy pod mój outfit Red Bulla. Nie będziemy oczywiście wszystkich Red Bullów otwierać. Ale to jest zarąbiste, to smakuje jak takie cukierki z dzieciństwa.
Teraz szukamy siódemki.
Jeju, czemu ja tego nie umiem znaleźć nigdy? O, tu jest, dobra. Uuu, zobaczymy. Wow, ale ładne. Ósemka i zapomniałam wam też powiedzieć, po ile ja to kupiłam. Ja to kupiłam za 35 euro, bo była jeszcze jakaś kaucja 5 euro. Ogólnie w sklepie kosztowało 30. No i z tą kaucją 35. Tutaj mamy takiego granatowego. Uuu.
Lecimy z dziewiątką.
Tutaj mamy tego jaśniutkiego Red Bulla. W dziesiątce mamy... Uuu, takiego żółtego, zobaczcie. Taki.
Był w dwunastce.
Tutaj mamy różowego Red Bulla.
Mi akurat tak średnio smakuje. Taki pomarańczowy. Teraz wszędzie szukam piętnastki.
W piętnastce mamy tutaj takiego.
Szesnastka. Zwykły Red Bullik.
Siedemnastka. Wow, fioletowy. Osiemnastka. Ten jasny. Tak, taki fioletowy, zobaczcie. Taki granatowy, zobaczcie, ma tutaj taki różowy napis.
21 tu jest.
Zielone.
Kaktus.
O, powtórzyło się.
23.
Tutaj mamy, o, to jest akurat bardzo dobre, więc się cieszę.
24, ostatnie. I uwaga, w ostatnim